Powiedziałeś, że album to jest piękne, że będzie album, jaki on będzie?
Będzie na pewno dużo bardziej dojrzały niż mój pierwszy album i bardzo, bardzo czekam na tę premierę. Nie mogę się już doczekać i po prostu mam nadzieję, że te utwory spodobają się moim fanom. No ja bardzo lubię te piosenki. Ja cały czas nie ukrywam, że zapętlam, słucham, osłuchuję się z tymi numerami i już czekam niecierpliwie na premierę.
Polski czy angielski? Co przeważa?
Polski przeważa na razie, tak, ale jeszcze kończymy, więc może się pojawi jakiś anglojęzyczny numer.
Ostatnio Viki Gabor wydała płytę ID i powiedziała mi, że jej pierwsza płyta nie była jej. Że tak jakby ona tam śpiewała, ale jej nie czuła i tą drugą płytę czuje bardziej. Czyli też tak jest trochę u ciebie.
No ja myślę, że w ogóle tak jest z tymi drugimi albumami, jeśli chodzi o życie artystów, bo no ten drugi album w moim wypadku też jest na pewno bardziej taki osobisty. No jest bardzo osobisty ten album, ale to zobaczysz wszystko.
<laughs> Posłucham. A kiedy premiera?
Posłuchasz.
Już jest wybrany termin?
Preorder startuje 11 stycznia na moją 18, <laughs> tak.
W urodziny.
A premiera, no wydaje mi się, że nie wiem, miesiąc później może.
Idealnie.